Co z tobą? Cały dzień zachowujesz się dziwnie.
Nic, wydaje ci się.
Na pewno nigdy wcześniej nie robiłaś kanapek w kształcie serca.
Chyba pójdę do swojego pokoju.
Ej, nie wydaje ci się, że Amelka zachowuje się jakoś dziwnie?
Aha, cały dzień nie jest sobą. Pewnie coś przed nami ukrywa.
Jesteśmy przyjaciółmi, nie możemy mieć tajemnic.
Każdy ma tajemnicę. Jeśli nie chce jej zdradzić, same się dowiemy. Chodźmy.
Drogi pamiętniku, dzisiaj w naszej szkole pojawił się nowy chłopiec. Jest taki uroczy. Mam też zdjęcie, ale zakryłam jego twarz, żeby znajomi się nie dowiedzieli. A może do niego napiszę? A co jeśli mnie nie polubi? Potrzebuję fajnego zdjęcia profilowego, żeby mnie polubił.
Nie ma Amelki, chodź. A jak zamierzasz poznać jej sekret?
O tak, to pamiętnik Amelki.
Chyba nie będziesz go czytać.
Co za nonsens. Oczywiście, że tak. Ona wszystko tu zapisuje.
Nie, jestem przeciwna, to dziwne.
No dobra, to sama przeczytam.